Rok 1178 przed naszą erą. Ludy morza parły na Egipt z siłą burzy. Rozbili hetyckie imperium, spustoszyli Lewant i teraz ruszają w stronę granicy faraona. Ale Ramzes III nie czeka. W Djahy, na wybrzeżu Kanaanu, przygotowuje zasadzkę, która ma zatrzymać marsz na Egipt. Ludy morza nadciągają pewne zwycięstwa. Masy wojowników, rydwany, żołnierze z szerokimi mieczami i charakterystycznymi hełmami. Nie wiedzą, że za wzgórzami czeka na nich cała armia Ramzesa. Gdy najeźdźcy rozciągają szyk, Egipt uderza. Z obu skrzydeł spadają rydwany faraona, a z przodu rusza piechota. Ludy morza próbują kontratakować, ale zostają zepchnięte w pułapkę. Starcie jest brutalne, chaotyczne, pełne kurzu, okrzyków i upadających tarcz. Ramzes III osobiście dowodzi kontratakiem, rozrywając centrum wroga. W ciągu jednego dnia potęga ludów morza zostaje złamana. Djahy staje się pierwszym wielkim zwycięstwem, które zatrzymuje ich marsz na Egipt i zapowiada ostateczną bitwę w delcie Nilu.